Krok numer trzy gry o sukces to jest pojazd. Tutaj chciałbym Wam powiedzieć, że wybór pojazdu to jest nic innego jak wybór Waszej takiej życiowej ścieżki postępowania, tak? A więc w oryginalnym, w oryginalnym punkcie Napoleona Hilla to była inspiracja. Tak jak tłumaczyłem na początku, kiedyś sto lat temu wielu zawodów nie było, wielu wynalazków nie było, a więc ludzie, najbogatsi ludzie mm, żyli pewną wizją, spotykali coś, zobaczyli coś, czegoś nie było, coś było i w ten sposób inspirowali się do stworzenia czegoś zupełnie nowego, jakiegoś nowego modelu biznesu, jakiegoś wynalazku i w ten sposób osiągali sukces. Nie ma, nie wiem, czy jest sens dzisiaj wymyślania nowych wyzwań, bo oczywiście ja powiem szczerze, fajnie byłoby być takim twórcą czegoś jak Facebook, ale Facebook już jest. I warto żyć marzeniami. Natomiast co jeśli nie osiągniecie nic nadzwyczajnego, w sensie takiego nie stworzycie kolejnego Facebooka. Popatrzcie, ja nauczyłem się takiej prostej zasady żyć własnym życiem, a więc nie ekscytować się Billem Gatesem, nie ekscytować się Steve'em Jobsem, oczywiście brać z niego przykład, inspirować się tym, że on szukał własnej drogi, ale niekoniecznie myśleć sobie, że ja na pewno wymyślę coś, czego nikt nie wymyślił, ponieważ jest wiele rzeczy w życiu już wymyślonych, które można po prostu z powodzeniem odtworzyć w lepszy, skuteczny sposób, a w związku z tym zainspirować się istniejącymi zawodami. I mówiąc o tym, myślę sobie, że wielu ludzi właśnie dokonało pewnego rodzaju wyboru pojazdu. A więc mamy takich pięć pojazdów, to jest etat. Wielu ludzi pomyślało sobie, będę realizował swoje marzenia poprzez pracę. Będę pracował na etacie, będę zarabiał pieniądze i za zarobione pieniądze będę budował swoje szczęście. Jeszcze inni ludzie postanowili pójść do korporacji, bo tam można awansować, bo tam można robić karierę, bo tam można zarabiać również pieniądze, bo mówmy się, że mówimy cały czas o zarabianiu. No słuchajcie, żyjemy w świecie materialnym i wybaczcie, jeśli ktoś z was powie, że pieniądze mu są niepotrzebne, to ja mam pytanie, czy na pewno, czy na pewno to, na co patrzysz w tej chwili, czyli na komputer, to tak za darmo możesz upolować w lesie, czy trzeba to kupić? Czy ubrania masz ze sklepu, czy pozbierane gdzieś? Czy jedzenie polujesz, czy kupujesz? Czy mieszkasz w mieszkaniu, czy w szałasie? Czy palisz ognisko, żeby było ciepło, czy masz ogrzewanie centralne i prąd? Czy za to wszystko trzeba zapłacić? A więc absolutnie pieniądze mają w tym kontekście znaczenie.
A więc jeśli większość ludzi dzisiaj na przykład narzeka, że nie ma czasu, to najczęściej nie ma czasu, ponieważ niewydajnie pracuje. Nie ma czasu, bo najwięcej czasu spędzamy w pracy. A więc gdybyśmy mieli pieniądze, mielibyśmy czas. A więc te pojazdy są mniej lub bardziej wydajne. A więc to są prędkości pojazdów. Mamy też pojazd biznes, mamy też pojazd marketing sieciowy, no i mamy też różnego, różnego rodzaju franczyz. Ale zauważcie, że pomimo, że niektórzy poświęcają się, pracują bardzo często nawet po dwanaście godzin dziennie, a ba, nawet są tacy mistrzowie, co pracują szesnaście godzin dziennie, czyli chodzą na dwa etaty, czyli idą z jednej pracy do drugiej pracy, to ci ludzie w pewnym momencie stwierdzają, że coś jest nie tak w ich życiu, bo mówią tak, no niby pieniądze mam, ale nie mam czasu żyć. Albo czują, że mają nad sobą sufit. Co to znaczy sufit? No, zastanów się, czy mógłbyś zarabiać dziesięć razy więcej niż dzisiaj, robiąc to, co robisz. I teraz jeśli uważasz, że masz jakieś ograniczenie, czyli mówisz, no nie, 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 no zaraz, moment, no dziesięć, no dobra, mogę zarabiać dwa, trzy razy więcej, ale dziesięć razy to nie dam rady. No bo, bo zastanówmy się, dlaczego są ludzie, y, którzy zarabiają miesięcznie sto tysięcy złotych, albo są ludzie, którzy zarabiają miesięcznie sto tysięcy euro. Czy osoba, która zarabia sto tysięcy euro, pracuje, uwaga, sto razy ciężej niż osoba, która zarabia miesięcznie tysiąc euro? Odpowiedź w twojej głowie brzmi, no niemożliwe, żeby pracowała sto razy ciężej. Być może pracuje ciężej, ale nie sto razy. To co ich różni? Co ich różni? Okazuje się, że różnią ich mechanizmy pracy. To jest to, o czym większość ludzi nie ma pojęcia. A więc kiedy mówimy o pojeździe, to również moglibyśmy powiedzieć to w kontekście góry. Możesz się ustawić na, na wejście na Mount Everest, a możesz się ustawić przy wejściu na przykład na taką czantorię. I uwaga, do pewnego momentu wspinasz się w podobny sposób. A więc i tu jest ciężko, i tu jest ciężko. Ale w pewnym momencie, kiedy wchodzisz na czantorię, osiągasz szczyt i z tego szczytu widzisz drugą górę, która jest dużo wyższa, dużo lepsza, ma lepsze perspektywy. I teraz co musisz zrobić, żeby rozpocząć wejść na drugą górę? Musisz zejść z tej pierwszej. I potem jeszcze raz wejść na tą drugą, czyli jeśli osiągnąłeś wysokość tysiąca metrów, to osiągnąłeś go troszeczkę, jak można powiedzieć, nadaremno. Nadaremno, ponieważ musisz zejść z tej góry, ustawić się pod kolejną górę i jeszcze raz osiągnąć tą wysokość tysiąca metrów, a więc tak naprawdę mogę powiedzieć, straciłeś czas. Straciłeś czas, ponieważ trzeba było się od razu ustawić do właściwej góry. Mówiąc o tym stracie czasu, bardzo często mówię o takich zawodach, które niczego nie uczą. Na przykład ym, bardzo często młodzi ludzie łapią się jako do pracy, na przykład jako kelner, albo łapią się, nie wiem, do pracy w McDonaldzie czy gdzieś tam, tak? Czyli takie zawody, w których po kilku godzinach instruktażu albo kilkunastu godzinach instruktażu czegoś się uczysz, a potem tylko odtwarzasz. Brian Tracy o tym bardzo często mówi. Mówi, że bardzo często intensywnie uczysz się w pierwszym roku wykonywania zawodu. Jeśli pracujesz w jakiejś branży dziesięć lat, to potem tylko przez dziesięć lat odtwarzasz to, co się nauczyłeś. I teraz, jeśli od razu ustawiłbyś się do ambitnej, ambitnego zawodu, ambitnej góry, takiej właśnie załóżmy jak Mount Everest, chciałbym, żebyśmy używali pewnej przenośni, że Mount Everest to jest jakby szczyt, szczyt możliwości, którą osiąga człowiek, czyli mówię, ok, moim celem jest osiągnięcie góry, która nazywa się załóżmy milion dolarów zarobków rocznie. To nie oznacza, że po roku osiągnę milion dolarów. To nie oznacza, że po roku osiągnę, że po dwóch latach osiągnę ten milion dolarów, a może nawet i po pięciu latach nie osiągnę. Ale będę się zbliżał każdego dnia do tego, aby to osiągnąć. Ale jeśli ja się ustawię pod górą, gdzie na szczycie jest pięć tysięcy złotych, to jak myślicie, czy osiągnę dziesięć tysięcy złotych? No chyba że wejdę na ten szczyt z drabiną i jeszcze postawię drabinę na tym szczycie i jeszcze wejdę na tą drabinę. Słuchajcie, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że bardzo często ludzie wykonują zawody, gdzie jeśli porozmawiają z drugą osobą, z doświadczeniem, która pracuje w tym zawodzie N lat i zapytają się jej, powiedz mi, do czego ty doszedłeś? Oni mówią, no tyle i tyle. To oni myślą sobie, nie wiem jakim sposobem, ale tak bzdurnie myślą, że oni osiągną więcej. Tak? Nie ma czegoś takiego, tak? Czyli jeśli decydujesz się na jakiś zawód, to od razu zadaj sobie pytanie, ile zarabiają mistrzowie w tej dziedzinie i ilu tych mistrzów jest? Bo bardzo często może być tak, że mistrz może być tylko jeden. Na przykład przychodzę do jakiejś korporacji, to muszę sobie zdać sprawę, że moim Mount Everest, czyli tym wierzchołkiem, jest bycie prezesem tej korporacji.
A więc po pierwsze pytanie, czy nawet będąc prezesem osiągam prawdziwe, można powiedzieć, szczęście, czyli ten mój cel, tak? A po drugie, czy w ogóle mogę być tym prezesem? Bo prezes może być tylko jeden. A więc zobaczcie, jaki jest bezsens już na samym początku. Tracimy czas i energię na to, aby osiągnąć coś, co w końcu nie da nam żadnej satysfakcji. Co oznacza, że z tej góry musimy kiedyś potem zejść i rozpocząć działalność w innym na przykład zawodzie. Zobaczcie, jak to się dzieje, że bardzo często uczymy się pewnych zawodów, a potem kurczowo się tych zawodów trzymamy, bo mówimy, przecież ja nic innego nie potrafię. Ja mówię, boś się tego zawodu nauczył. Kto ci kazał uczyć się tego zawodu? No bo nic innego nie było wtedy na widoku, bo taki po prostu zawód sobie wybrałem, tak? Albo ktoś mi wybrał taki zawód, bo mi podpowiedziano. Ja mówię, okej, no dobrze, no nauczyłeś się kiepskiego zawodu, więc zmień go. Ale jak? Ja przecież to tylko potrafię, ja całe życie na to pracowałem, tak? Mówię, ale i co dalej? Czy w związku z tym, że całe życie poświęciłeś na pracę w fabryce, a teraz fabrykę zamknęli, to teraz będziesz codziennie spał pod bramą tej fabryki z transparentem otwórzcie mi fabrykę? Czy może warto wyciągnąć wnioski i pomyśleć sobie, co mógłbym innego zrobić? Albo dzisiaj, kiedy pracujesz w tej fabryce, zadać sobie pytanie, co będzie, jak ją zamkną? Jaką mam alternatywę? Czy na pewno ta moja praca, którą dzisiaj robię, to jest praca, która będzie trwała? Czy ona mi daje gwarancję ciągłego rozwoju? I czy jestem w stanie osiągnąć Mount Everest mojej branży, czyli osiągnąć jakiś konkretny szczyt? I teraz, żebyśmy mieli jasność, tak, gdybym dzisiaj jeszcze raz wykonywał, znaczy mógł wybierać swój zawód, to prawdopodobnie wybrałbym, uwaga, wybrałbym być może nieruchomości. Dlatego, że najwięcej milionerów albo miliarderów na świecie jest w branży nieruchomości. Ale jest mały haczyk. Wybierając nieruchomości zgodnie z tymi zasadami, które Wam dzisiaj pokażę, musiałbym mieć nauczyciela, czyli kogoś, kto robi te nieruchomości w sposób mistrzowski i musiałbym go poprosić, żeby mi dał całe know-how. Jak myślicie, czy to jest możliwe, żeby ktoś się chciał z wami podzielić, powiedzieć, słuchaj, jasne, wszystkiego cię nauczę, powiem, skąd mam klientów, skąd mam pieniądze na te wszystkie inwestycje, chociaż pamiętajcie, że tak naprawdę mówiąc o nieruchomościach, to bardziej myślimy o inwestowaniu w nieruchomościach, czyli są potrzebne pieniądze, niż bycie pośrednikiem nieruchomości, ale ewentualnie bycie pośrednikiem nieruchomości też jest możliwe. Pod jednym warunkiem, że nas ktoś nauczy.
I, ale wtedy też zrozumiałem, kiedy mówię, ok, chciałbym być tym pośrednikiem nieruchomości, pomyślałem sobie, że musiałbym być osobą, która absolutnie nie będzie dzieliła się know-how z innymi. A więc będę musiał być samolubem, będę musiał być wręcz egoistą, ponieważ nie chcę, żeby ktoś mi robił konkurencję. I zupełnie świadom dzisiaj wybrałem branżę marketingu sieciowego, by oczywiście kiedyś w przyszłości wylądować w branży pośrednictwa nieruchomości, ale może bardziej jako inwestor w nieruchomości, by inwestować w nieruchomości, by można było mnożyć pieniądze i zobaczycie, że to jest całkowicie normalna rzecz, że to jest nic innego jak tak samo jak w spiralu, w spirali wartości według Gravesa, to jest spirala, czyli idziemy cały czas do góry, tak samo każdy z nas powinien dokonywać wyboru, kierując się kwadrantem przepływu pieniędzy. Bo odpowiedź jest bardzo prosta. Ludzie, którzy mają pieniądze, słuchajcie, odpowiedź jest bardzo prosta. Ludzie, którzy mają pieniądze, korzystają z narzędzi w postaci dźwigni czasu i dźwigni finansowej. Dlatego miejsce, które powinno być, kto, gdzie każdemu z Was życzę tam być, to jest miejsce, które nazywa się inwestycje i tam są dźwignie finansowe. Jednym słowem, dzisiaj na przykład są do kupienia akcje DuoLife. My z Dietmarem kupiliśmy akcje DuoLife. Kupiliśmy je dwa miesiące temu. Dwa miesiące temu. I okazało się, że w międzyczasie um, Królikowski, prezes DuoLife, Bartosz Królikowski, powiedział nam, że akcje DuoLife już w tym czasie wzrosły bodajże o trzydzieści pięć procent. Jednym słowem, gdybyśmy z Dietmarem zainwestowali po milion złotych w sierpniu tego roku, to w listopadzie mielibyśmy milion trzysta pięćdziesiąt tysięcy, oczywiście pod warunkiem, że ktoś od nas by te akcje odkupił. Czyli moglibyśmy zarobić trzysta pięćdziesiąt tysięcy nic nie robiąc, tylko trzymając akcje. I teraz pomyślcie sobie, ile ludzi trzysta pięćdziesiąt tysięcy zarabia w ciągu na przykład dziesięciu lat swojego życia, czyli trzydzieści pięć tysięcy załóżmy w skali roku, czyli trzy tysiące na, na miesiąc. Ile znacie takich osób, które zarabia trzy tysiące na miesiąc? To jest trzydzieści sześć tysięcy w skali roku, czyli trzysta pięćdziesiąt tysięcy w dziesięć lat. A tutaj w trzy miesiące, nie robiąc nic, można zarobić. Oczywiście warunek, trzeba mieć milion.
Znacie na pewno sytuację mieszkań. Sytuacja mieszkań, gdzie mieszkania jeszcze niedawno, w tamtym roku mieszkania były o dwadzieścia procent tańsze niż dzisiaj. Czyli mieszkanie o wartości czterysta tysięcy dzisiaj kosztuje pięćset tysięcy. A więc ktoś, kto kupił w tamtym roku mieszkanie za czterysta, mógł dzisiaj sprzedać je za pięćset, a więc zarobić sto tysięcy. W jeden rok sto tysięcy. I teraz zobaczcie, jak się łatwo zarabia pieniądze. I teraz my mówimy o milionie. A co jak ludzie obracają kwotą dziesięciu milionów i zarabiają tylko dziesięć procent w skali roku, czyli zarabiają milion rocznie. Czyli zarabiają, uwaga, ile? osiemdziesiąt tysięcy miesięcznie. Uwaga, nic nie robiąc, poza jedną rzeczą, pieniądze na nich pracują. A więc to jest jakby odpowiedź, dlaczego kapitał jest potrzebny. By przestać pracować na pieniądze, by pieniądze zaczęły pracować na nas. Natomiast zanim się tak rozpędzimy, zanim to zrobimy, jest jeszcze biznes. I to jest właśnie to, co robimy z Dietmarem. Biznes oparty o dźwignię czasu, którą wymyślił Paul Getty. Paul Getty, znaczy, przepraszam, on nie wymyślił, przepraszam, tylko zdefiniował, że dźwignia czasu to jest e, takie fajne, fajna definicja, wolę jeden procent pracy stu osób niż sto procent pracy własnej. Słuchajcie, ja zrozumiałem, że najwię-, najbardziej bogaci ludzie świata mają sieci. Mają sieci punktów usługowych, mają sieci sklepów, e, zatrudniają pracowników. E, I tutaj, po, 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 jeżeli ktoś z Was jest pracownikiem, ja wiem, że to pytanie, które teraz zadam, jest trudne, więc chwilę zastanówcie się. Czy wasze wynagrodzenie jest mniejsze niż zysk, który przynosicie zakładowi pracy? Czy wasze wynagrodzenie jest mniejsze niż zysk, który przynosicie zakładowi pracy, waszemu pracodawcy? Oczywiście odpowiedź brzmi tak, bo gdyby wasze wynagrodzenie było większe niż zysk, który przynosicie zakładowi pracy, czyli pracodawcy, to on by zbankrutował. A jeśli wasze wynagrodzenie jest mniejsze niż zysk, który przynosicie swojemu pracodawcy, zakładowi pracy, to co się dzieje z nadwyżką? Gdzie ona jest? No, odpowiedź jest bardzo prosta. U waszego pracodawcy. A więc jeśli wasze wynagrodzenie stanowi dziewięćdziesiąt procent zysku, który przynosicie zakładowi pracy, to te dziesięć procent zostaje w zakładzie pracy. A więc uwaga, wasz pracodawca, mając dziesięć osób, ma tyle samo pieniędzy, co jakby sam pracował, czyli tyle, co wy zarabiacie. Ale mając sto osób, ma dziesięć razy więcej. Mając tysiąc osób, ma sto razy więcej. Mając sto tysięcy osób, bo przecież są korporacje i biznesy należące do poszczególnych ludzi, którzy zatrudniają tak dużą ilość ludzi, to okazuje się, że oni zarabiają każdego dnia dziesiątki, a nawet setki tysięcy złotych. Ale umieją coś, czego nie umieją ludzie, którzy są po lewej stronie kwadrantu przepływu pieniędzy. Aż dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi jest po lewej stronie kwadrantu przepływu pieniędzy. To są pracownicy, czyli, uwaga, narzędzia. Pracownik jest narzędziem w rękach przedsiębiorcy lub tak zwani samozatrudnieni, czyli ludzie, którzy pracują na własne pieniądze. I zobaczcie, czym się różni, czym się różnią bogaci od biednych. Bogaci od biednych różnią się tym, że bogaci stosują narzędzia, a biedni ich nie stosują. Są takie trzy prawa, złote zasady bogactwa. Pierwsza złota zasada bogactwa brzmi: naucz się rozwiązywać ludzkie problemy. Pieniądze, słuchajcie, biorą się od innych ludzi za rozwiązanie ich problemów lub zaspokojenie ich potrzeb. Naucz się dostarczać wartościowy produkt lub usługę rozwiązujący problem lub zaspokajający potrzebę drugiego człowieka. Zostań w tym ekspertem. Pamiętacie o tej dziurze w chodniku? Dziura w chodniku to jest jakiś problem, bo ty się potknąłeś o nią. Być może się kolejna osoba potknie. Kiedy się potknie, może złamać nogę. Kiedy złamie nogę, może żądać odszkodowania od właściciela tego chodnika. A więc właściciel tego chodnika ma problem, bo naraża się na niebezpieczeństwo wypłacenia odszkodowania osobie, która się przewróci na tym chodniku. I teraz ona ma problem. Ty jako przedsiębiorca, widząc ten problem, przychodzisz do niego i mówisz: słuchaj, rozwiążę twój problem, naprawię twój chodnik, ale zapłać mi. I ten, i ten właściciel tego chodnika mówi: dobrze, napraw ten chodnik, ja ci zapłacę. Tak naprawdę przedsiębiorcy żywo reagują na problemy rynku. Pracownicy są tylko i wyłącznie narzędziem w rękach przedsiębiorcy. To przedsiębiorcy zmieniają świat. Przedsiębiorcy decydują o tym, jakie usługi i towary wprowadzają na rynek w zamian za pieniądze, które otrzymują za rozwiązanie tych problemów. A więc jeżeli zastanowicie się, w jakich czasach dzisiaj żyjemy, to żyjemy w czasach problemów i rozwiązań. Ludzie mają dzisiaj problem, obawiają się o swoją przyszłość. Przedsiębiorcy dwoją się i troją, by pokazać im rozwiązania, by oni się nie bali o swoją przyszłość. I teraz my jako przedsiębiorcy w naszym biznesie możemy zastanowić się, czego dzisiaj ludziom brakuje. Dzisiaj ludzie się boją, dzisiaj chcieliby ludzie mieć lepsze zdrowie i więcej pieniędzy. Chyba każdy. Teraz ja jako przedsiębiorca daję im te rozwiązania. Ale to jest tylko jedna rzecz, którą trzeba się nauczyć, bo jeszcze jest druga rzecz i trzecia. Jedna rzecz to jest właśnie nauczyć się rozwiązywać, ale druga marketing.
W jak najkrótszym czasie jak największa liczba osób ma się dowiedzieć, jakie problemy rozwiązujesz lub jaką potrzebę możesz zaspokoić. Co to znaczy? Co z tego, że ja jestem ekspertem od rozwiązywania problemów polegających na tym, że mogę ludziom pokazać, jak mogą pieniądze zarobić i jak mogą cieszyć się dobrym zdrowiem, kiedy oni o tym nie wiedzą. Reklama dźwignią handlu. Reklama, marketing. Teraz moim zadaniem, kiedy wiem, że mam coś, co funkcjonuje, jest zrobić jak najlepszy marketing, czyli jak najwięcej ludzi ma się dowiedzieć o tym, czym się zajmuję. I teraz zobaczcie, spotykam się z osobą, rozwiązuję jej problem, ona płaci za produkt lub usługę i ja zarabiam. Mam tylko taki mały problem, że zarabiam wtedy, kiedy pracuję, a nie zarabiam, kiedy nie pracuję. Fajnie byłoby zarabiać również wtedy, kiedy nie pracuję. A więc co trzeba zrobić? Uruchomić trzecią złotą zasadę bogactwa, czyli dźwignię czasu. Naucz innych tego, co robisz, w zamian za procent zysku ze sprzedanych przez nich usług lub towarów. Teraz i w przyszłości w ten sposób możesz zarabiać, niezależnie od czasu twojego pracy. Co to znaczy? Popatrzcie sobie, ile jest dzisiaj franczyz. A więc ty chcesz otworzyć biznes, nie wiesz jak. Ktoś ci mówi, słuchaj, ja ci dam gotowy pomysł na biznes. Zapłać mi albo za ten pomysł, albo co miesiąc płać mi tantiemy wynikające z tego biznesu. Zobaczcie sieć McDonalda. To jest model franczyzy. Orlen. Stacje Orlen są dzierżawione przez właścicieli. Żabka. Sklepy, w których być może chodzisz nieświadomie, że tam są jacyś ludzie pozatrudniani, ale to są przedsiębiorcy, którzy przyjęli model oparty właśnie o franczyzę. To, co jest w naszym biznesie, to my jesteśmy franczyzodawcami, nie tylko franczyzobiorcami, bo na początku tu jesteś franczyzobiorcą, ponieważ uczysz się ode mnie, od Dietmara, uczysz się od osoby, która ciebie zaprosiła, ale za chwilę staniesz się franczyzodawcą. To ty będziesz uczył innych ludzi w zamian za procent ich produktywności, ponieważ właściciel Żabki jest zadowolony, ponieważ nie miał pomysłu na biznes, dostał cały know-how. Właściciel stacji Orlen jest zadowolony. Właściciel McDonalda jest zadowolony, ponieważ nie musi uczyć się, jak robić te hamburgery, ponieważ dostaje gotowe zestawy. Wszystko dokładnie dostaje instrukcję, kiedy, co, jak ma sprzedać, jak ma to zrobić i ma wręcz zagwarantowany zysk, ponieważ ten model sprawdza się na całym świecie. Dokładnie to samo jest w naszej branży.
Dostajesz całe konkretne know-how z wytycznymi, czego robić, co zrobić, czego nie zrobić, coś, co się sprawdza na całym świecie. Oczywiście, jeśli chodzi o szczegóły, bardzo dobrze, bardzo mocno opisane są w filmie Odkryj, skąd tak naprawdę biorą się Twoje pieniądze, poznaj trzy złote zasady bogactwa oraz sekretne mechanizmy ich pomnażania, byś był przekonany, że tylko wybór pojazdu oparty o dźwignię czasu lub dźwignię finansową, no co do dźwigni finansowej, no to już wiemy, że trzeba mieć pieniądze, trzeba być inwestorem, ale w związku z tym dźwignia czasu to jest model biznesu, który możesz rozpocząć tu i teraz, bez, można powiedzieć, żadnych zasobów finansowych. Jedyną rzeczą, którą trzeba w naszym biznesie, to tylko kupić produkty na własny użytek. I koniec. Od tego momentu rozpoczyna się po prostu praca, współpraca i biznes. Biznes, który może Ci przynosić kilkanaście, kilkadziesiąt, a nawet kilkaset tysięcy złotych miesięcznie, zaczynając tylko i wyłącznie od stania się jedynym i najlepszym swoim klientem. Pokaż mi drugi biznes na świecie, który z tak niewielką inwestycją od stania się klientem może doprowadzić cię i spowodować, że staniesz się przedsiębiorcą, który ma biznes, uwaga, czasoodporny, a wręcz nawet dzisiejsze czasy są wodą na młyn na ten biznes, ponieważ coraz więcej dzisiaj ludzi obawia się o zdrowie i o swoje pieniądze. A ja szukam ludzi, którzy chcieliby mieć lepsze zdrowie i więcej pieniędzy. Znasz kogoś takiego? Jeśli znasz kogoś takiego, to pozwól, ja z nim porozmawiam, pokażę mu dokładnie według tymi zasadami, dlaczego warto, dlaczego jest w stanie się tego nauczyć i dlaczego warto robić ten biznes, tak? A w następnych materiałach, jak robić ten biznes, tak? I oczywiście w dalszych krokach, bo na ten czas pokazałem trzy kroki gry o sukces, a więc pierwszy krok motywacja, drugi wiara i przekonania na swój temat, trzeci wybór właściwego pojazdu, tak? No i przed nami jest czwarty krok, czyli mistrz kierownicy, czyli źródło mądrości na temat biznesu, czyli nic innego jak tylko takie przejęcie know-how, czyli przejęcie zasad tego biznesu od kogoś, kto robi go w sposób właściwy. Więc już teraz zapraszam do kolejnego kroku numer cztery.